Witajcie, z tej strony Krystian jeden dziewięć siedem trzy, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy na mineZ. Dzisiaj jest ze mną Damian.
Siemka.
E, no i tak, e, nie było, nie było tak długo odcinków, ponieważ dostałem bana. E,
A teraz pościg za Minemanem.
e, no to ty go pościgaj. E, o, chyba mam laga, wiesz? Bo skrzyn...
Nie chcesz diaksowego mieczyka?
Ty, ale nie mogę skrzyni otworzyć.
Auć.
Czekaj, rzucę granat, może mnie odlaguje.
Ha, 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 dead.
E, no lol, nie powinien.
Gdzie są jego itemki?
Co?
U, miecz. Chcesz mieć lepszy?
No.
Sharpness trzy, Fire Aspect jeden?
No, bardzo bym poprosił. Ale gdzie ty?
Yy, po prawej stronie wieży.
Spoko, to ja już do ciebie biegnę. Mam granata.
No, no, restart serwera za minutę.
O lol, to będzie cięcie, to będzie zaraz cięcie.
Dobra, na wieży. Przy wieży. Dobra, przy wieży.
To za minutę będzie cięcie, o lol. Ja jestem w, w wieży.
Gdzie jesteś? Co?
W, jestem w wieży.
Nie macie. Ej, masz laga, wyjdź, wyjdź na serwer.
No to widzimy się za chwilę, bo nie chcę pokazywać swojego hasła. Witajcie, to znowu my po krótkiej przerwie. Do, dobra, ej, to lecimy na militari, nie?
Au, to chodź.
Damian oczywiście mnie zabił, ale na militari.
Czekaj, bo muszę sobie coś zrobić, jak trafić. Nie ma za co, Krystian.
Ani słowa. Tak, troszkę się zmieniło, dodali statystyki.
N P C.
Ale mam, mam laga, cofa mnie.
Trzy zombiaki za tobą idą.
O, do, dobra, już. No to dobra, może pójdziemy do tego kopca, okej?
Chodźmy.
Dobra, jak widać mam Rei_minimap.
Cheater.
Rei_minimap jest dozwolonym modem, bo piszę.
Skąd wiesz? Gdzie?
Dozwolo... Warp Info. Dozwolone mody Rei_minimap, Optifine.
No
Idziesz? A, spoko. Ej, dobra, to chodź do kopca.
to idę. No i jeszcze jakie mody są dozwolone?
E, a to tylko te dwa.
Tylko te dwa lol. Coś nie mam lagów.
E, no. Ej, no ja też. Nudus jest jeszcze dozwolony.
Co?
Oj, żartuję.
Jaki serwer by miał Nodusa pozwolonego?
Yy, serwer Kreativ. I ja to słyszę.
Tak plasterków.
Daj gilka. Daj, daj mi jedzonko.
Jak wyjdziesz, bo ja nie ma, ja mam tylko jedną perłę. Znaczy...
Yy, a bo, bo ja wiem, ja tam wchodzę, ja tam nie chcę wychodzić. Albo wiesz co, nie, nie wchodź.
<gasps> Co ty robisz?
Dobra, wiesz co, może tam nie wchodźmy, bo ja nagrywam, nie? Się nie dostaniemy.
Dobra, masz perłę, żartuję. Jeszcze dziewięć.
Dobra, mm, to tak, ja wchodzę, odejdź.
<laughs>
U, U.
Nic wartościowego. Nic war... What the fuck? Skąd tu tyle itemków? Dobra, nic wartościowego nie znaleźliśmy. Chociaż strzały zawsze się przydadzą.
Y, ale ty nie wszystkie skrzynie przeszukałeś.
Przeszukałem wszystkie.
E, żelaznego... Ja tam biorę żelazny miecz.
Dobra.
E, dobra, no to tak, wychodzimy.
A jak znajdę wodę? No to teraz mi to mówisz, stary.
E, ja mam wodę. No wyłaź.
Dzień jest?
No, ała.
<laughs> Nie uderzyłem cię. Dawaj wodę. Murzyn.
Masz. O, dobra. E, no to tak, może na military chodźmy.
Chodź. No dobrze, jak...
Zdobędziesz mi jakieś E Q.
A co ja jestem?
Zdobywacze Q.
Nie pamiętam akcję z pikiem. <clears throat> Zrób, wyłącz deszcz i zrób dzień. A co ja jestem? Pogodynka?
No to było dobre.
Ech,
O, wi- widzę kogoś, widzę kogoś. Wyrzutnia! Zabijam tylko zombiaka, który go goni.
Aha. No Boże. Trzy granaty mu wrzuciłem.
Yy, wow, jak bije mnie zombie.
I deadnął.
Ale ej, chyba... Ała, no. Zombie. Czekaj, ja też chcę jego E Q.
Sharpness trzy.
Chcę jego E Q.
Plasterki. Weź sobie plastry.
Czekaj, y, zamiast tego. Pięć plastru.
Jej. Dwa miecze mam przy sobie diaks, ale...
O, czaszka szkieleta!
Co?
Czaszka szkieleta!
Pokaż.
Czekaj, zara, jeszcze biorę itmy. L O L, czaszka szkieleta.
Pokaż ją.
Czekaj, czekaj, bo ja E Q chcę enchant. O, but.
Uuu, koleś tu idzie. Mm, zaka. Nieprzyjemny gość.
Czekaj, co ja mogę jeszcze wywalić? Zupkę. U, napierśnik ochrona cztery. Jak miło. Spodnie ochrona cztery.
Weź mi daj coś, ja nie mam spodni w ogóle zaenchantowanych.
I czapeczka.
Pokaż tą czaszkę.
Czekaj, czekaj, bo ja naprawiam ity.
Pokaż tą czaszkę.
O, mam pompkę, spoko.
To jest redstone?
Ej, do, dobra, ho, i zobacz, założę ją na siebie.
Czekaj, poka. Lol, idź ją schować.
Yy, nie, niepotrzebna mi. Czekaj, ej, dobra, czekaj, plasterki. Mam całe, ej, on miał całe E Q ochrona cztery.
A no, nie podzieli się dziad. Chociaż naprawione, niezniszczone.
<laughs> Ale yy, tak do połowy zniszczone, no bo granatami.
Hej, Soul! Chodź tu, Franco! Wiem, że tego chcesz.
O, ja mam A K. Gdzie ty jesteś?
W białym obozie. Dawaj, pomóż mi.
Gdzie? Ja w jakim obozie?
Białym! Na tym!
A dobra, biegnę!
Kurde, w dwóch mnie biją!
Uciekaj! A, biegną tu! Odciągnę ich uwagę! To, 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 to nie było zbyt opłacalne! Moje E Q! <laughs> Nie, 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 nie mogę paść! Nie! Pół serdusz.
Biję Bladena.
No nie! Jedno serce padłem. Shit! No padłem. Moje cenne E Q.
Ja muszę sprawdzić coś.
Shit. Ale ej, ja miałem całe E Q ochrona cztery, a on mi y, zabierał po cztery serca. On dobry. Jaki ma miecz, albo cheater.
No.
Bardziej obstawiam cheatera.
No, ja też.
Ja mam, mam połowę żelaz... <gasps> Kurczę, do mnie...
Dzwoni?
Siat, padłem.
Ktoś do ciebie dzwonił.
Nie, padłem, padłem, bo mnie jakiś typek na warbudowa ostrzelał. No się.
Ła, teraz ja sam dednę z takim eku dobrym. Ta jasna.
Moje było lepsze. Ja mam tak całe ochrona cztery.
Ja mam miecz Sharpness pięć i Fire Aspect dwa, więc cicho siedź. Czemu tu jest pajęczyna? Lol.
Ponieważ tak mi się chciało budować.
E, lol. E, lol, e, lol. Prawie całe kumi padli. Rozumiesz to?
Ej, ale ja się w sumie nie przejmuję, bo to jak, jak ja patrzyłem, to było na czerwonej kresce, więc zniszczyli je.
Ale miecz.
Co to za typek mnie tu... Ej, jakieś typy na warbudowa bez enchantu, ja się boję, strzelają!
Woda. No co za...
Mm, uciekłam im? Mm, dobra, uciekłem im.
Co to miało być? Czemu on mnie dotknął?
Co? Ale kto?
Bladen.
W jakim sensie?
No na spa... na warp wyjście. Dotknął mnie. No uderzył.
O.
To te Elmi... Emilox i coś? To oni cię bili?
No, ci na warbudowa.
Oni, oni mają E Q i diaksowe miecze. Chodź tu. Trzy diaksowe miecze.
Warbudowa.
Tu za i od razu na lewo.
Wiem, wiem gdzie oni stali.
Czy do mnie poczuj się? <laughs> Haha,
Ej, zobacz, zobacz co ja zrobię, zobacz co ja zrobię. Widziałeś to, widziałeś to? Ale, ale dostał ode mnie.
nie idź tu, bo tu trzy diaksowe miecze leżą, weź je.
Y, jakiś typek, uwaga!
Bierz te trzy diaksowe miecze, powiedziałem. Ła, wszystko złapał. Daj wodę. Woda została. Ja chcę. Zostaw wodę. No co za...
No to masz. Wywaliłam. Ja mam kałacha pełnego i jest fajnie.
A te, da, jeden miecz mi dajesz.
Okej, masz.
Mhm.
No zdobyłeś mi trzy, no to wiesz. Ej, a czemu oni są głupi niektórzy? Przecież da się stakować yy, poty speeda.
No wiem. No ja też.
Przynajmniej ja to umiem.
Tylko jeden ci zostanie.
No.
Warp koksu, koksu. Uuu, twojego E Q już nie ma. Jak mi przykro.
Jest warp koksu?
Jaki warp koksu?
No nie wiem, ty coś gadałeś.
Ej, no a warp maskotka.
O nie.
Jest!
Dobra, masz.
Dawaj na warp maskotka.
Ja.
<laughs> To będzie pro.
Yeah. Mnie tam raz admin wsadził.
Wiem.
Ale tutaj ciemno. O, ja, ja byłem tutaj, o, ja byłem tutaj i, i mi dawali item.
Ja, ja pamiętam, jak ci rzucałem tutaj i ty je łapałeś przez szkło.
Ej, ale mi diamentowe miecze rzucali.
Tu się, tu się da bić!
O, we, ty dawaj piszemy, kto na warp y, maskotka i zabijamy.
Ty możesz tylko. Gdzie to jest?
Czemu?
Tu jest na spawnie. Blisko. Tu jest przy sklepie. Nie, to jest przy militari.
Eee, to jest pod... Y, to jest pod helikopterem, tak dokładnie.
Tak?
Tak, bo ja widzę, mam Rei Minimap.
Lola, to jest przy militari. Dawaj. Wszyscy.
Ja się nie mogę tepać.
Dawajcie na war, warp maskotka. O, trochę będzie jadki.
Dobra, ej, ale ustawiaj się, usta ustaw się i bij przed siebie od razu.
Okej. Okay. Co to było?
Bo tutaj... <laughs> Gdzie ty jesteś?
Yy, no warp spawn?
No nie, szybko tutaj, ja się boję sam. Ej, kto cię tepnął na war...
Nie wiem, ale czterdzieści siedem sekund.
Ała! O, shit! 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 A, a! Dwa serca! Jakiś nudus!
Plasterki?
Ej, nie, nudus, nudus mnie zabił.
Chciałbym cię pomścić.
Pomści mnie!
Ale wiesz co? <laughs> Jakoś nie mogę.
Pomści mnie!
dwadzieścia dwie sekundy.
Yy, dobra, wiecie co?
Nie, czekaj, ja sprawdzę ile... Yy, nagrywam już piętnaście minut, to możemy skończyć ten odcinek, no to tak. Yy, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, to motywuje. Yy, no i tak, yy, nara.